Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco, ja jestem bonkol, a to jest Farming Simulator 2017 i kolejny raport z naszego serwera multiplayer, na którym gram razem z Simonem i z Soshibo. Także już wam pokazuję, jak to wygląda i tutaj zakupione zostało pole. Muszę pochwalić Simona, ponieważ zarobił bardzo dużo pieniędzy. No, jak na razie ja tutaj wprowadzam w długi naszą firmę, ale miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Słuchajcie, Simon tutaj zarobił i kupił na tym serwerze pole 23. Ono jest tak ogromne, zobaczcie, jakie ono jest ogromne, że spokojnie można by te razem z pola zsumować i jeszcze może i podwoić. Strasznie duże jest. Nie wiem, jak tutaj zobaczyć, jaki obszar jest. Natomiast słuchajcie, sprawa następująca. Oprócz tego, że mamy pole, oprócz tego, że mam pijanego pracownika, który kuźwa jeździ i nie wiem, za co ja tym ludziom płacę, to jeszcze wam chcę pokazać, co na tym serwerze ostatnio zostało zakupione. Jeszcze zobaczę sobie, czy tutaj czasem nie mam za głośno, ale jest czasem ok. Wrzucimy sobie naszego pracownika troszkę z prawej strony. O, tak zrobimy. Wrzucimy tutaj. Ja wam pokażę, jakie są nowe zwierzątka, bo nowym zwierzątkiem przede wszystkim, moi drodzy, są krowy. Są krowy i to jest oczko w głowie naszego pana szefa Janka Soszobo, zwanego także jako Soshibo. Najgorszy szef wszystkich szefów. I tutaj jest jeszcze specjalne urządzenie, a o tym zaraz porozmawiamy i będziemy może z niego korzystać, ponieważ my musimy się udać do naszej zagrody, gdzie są krówki. Jak widzicie, tutaj już mamy oprzyrządowanie. Wszystko potrzebne do ogarniania krówek. I tu są krówki. Proszę bardzo. Tak wyglądają krówki. No nie mamy byka. Nie wiem, jak one się rozmnażają. Wszystkie mają cycki. Także byka nie stwierdzono. Może jakaś czarna magia. Coś takiego. Okultyzm. Nie wiadomo. Tutaj w każdym razie jest maszyna do dojenia. Legenda głosi, że pracownicy, kiedy się nudzą po godzinach, się zamykają w tej szafie i się dobrze bawią. Natomiast sprawa jest następująca, bo tutaj one dają mleko. I mleko jest automatycznie zbierane. Jak widzicie, tutaj mamy wydajność 95%, czystość słoma. Trzeba by było troszkę tutaj porobić, zarówno czystość, jak i potrzeba słomy, trawy, zbilansowanej karmy. Przede wszystkim tą karmę będziemy sami robić, tak zwaną paszę. I tutaj jest wybieg krówek. Zobaczcie. Tutaj krówki mają swoje miejsce, gdzie mogą sobie tutaj pojeść coś fajnego, mogą pozrywać świeżą trawę, no i oczywiście mają miejsce do picia i jedzenia. Także jeżeli chodzi o jedzonko, o wodę, to nie trzeba na razie się martwić. No tutaj troszkę nabałagoniły, widzicie to? Porozsypywały trochę tego jedzenia, tej trawy, ale to zaraz, to zaraz. Jeżeli chodzi o urządzenie, przede wszystkim tutaj mamy nasz pług. Pracownik zakończył pracę i musiałbym teraz w poprzek przejechać, ale nie będę chciał tego robić w tym momencie, bo ja chcę przede wszystkim jeszcze wam pokazać to urządzenie. Za bardzo nie potrafię korzystać z tego urządzenia, w każdym razie chodzi o to, to jest paszowóz, czyli generalnie <laughs> będziemy tutaj ogarniać paszę. Jak się taką paszę robi? Słuchajcie, żeby była zbilansowana, trzeba było na pewno ogarnąć tak, jedną kostkę trawy, tylko gdzie jest nasze urządzenie do wrzucania tej trawy? Tutaj jest urządzonko, ale został chyba, muszę tak, odczepić przyczepę. Tutaj nasze widełki muszę ogarnąć, to odczepimy i wrzucimy sobie taki kawałeczek. Tutaj mamy oczywiście takie widły, dzięki którym będziemy mogli spokojniej jedną kostkę takiej trawy sobie ogarnąć. Proszę bardzo. Trawę też oczywiście można zebrać w inny sposób, ale tu już mamy w kostce, także why not? Musimy wziąć taką kosteczkę. Może zaczepię, może nie zaczepię. Nie, trzeba będzie w innym kierunku się obrócić. Jak widzicie w prawym górnym rogu, no niestety niemiła sytuacja, niefajna sytuacja. Mamy niestety dług. No ja nie wiem, kto ten dług tutaj narobił. Cały czas na plusie byłem przecież. To pewnie Soshibo z Simonem, wiecie? Jeżeli będą inne zdania, to nie wierzcie im. To znaczy, że tutaj są jakieś pomówienia. No nie wierzę w to po prostu. Nie złapię zaraz tego. No nie złapię tej kostki. No wbiło się, no. No nie wytrzymam po prostu, no. Come on. No. <laughs> Bonkol, co się dzieje? Czemu ja nie potrafię złapać tego? Czekajcie. Zbyt... Okej, wezmę sobie tak. O, w ten sposób. Zamkniemy. Dobra, udało się. Mamy kosteczkę. I tą kosteczkę sobie tutaj wrzucamy do paszowozu. Ale czekajcie, żeby on mi tutaj się... Żeby ona mi nie spadła.
No, come on. Dobra. Patrzcie, co się teraz wydarzy. O! I teraz wsiadamy do paszowozu. Będziemy musieli ogarnąć następującą sytuację. Zobaczcie. Mamy trawy dużo. Teraz trzeba by było na przykład dowalić kolejnym składnikiem. Włączamy paszowóz. To się tam miesza. I dorzucamy kolejny składnik, moi drodzy. Troszkę koksu musimy dorzucić. Dowalamy koksu. Okej, bo my robimy taką super karmę. No to go. Teraz kolejna część. Moi drodzy, to jest chyba siano, jeśli dobrze kminie. Dowalamy sianko. No, jeszcze. Jeszcze na spokojnie. Robimy super zbilansowaną paszę. Jest ok. Ale mogę jeszcze tutaj zrobić. No i come on. No i come on. Dowalmy, żeby było w tym przedziale. Pasza będzie elegancka. No, jeszcze mamy tutaj, w prawym dolnym rogu macie informację, że jeszcze możemy załadować. No ja się na tym nie znam akurat, jeśli chodzi o obróbkę krówek. To jednak Janek Soshibo tutaj najlepiej sobie radzi. Załadujemy do pełna. No i to jest najlepsze, no. Zalaliśmy. Zalaliśmy do pełna. I jest okej. To jest pasza. Podjeżdżamy i będziemy wykładać. Proszę bardzo. Komu się coś nie podoba? I wysypujemy. Piękna sprawa. No to coś tak pysznego. No gdybym był krową, to chyba bym to zjadł. No raczej bym to zjadł. Niech teraz wpieprzają. Zdrowe mleko dają. Zobaczmy. No, jeżeli chodzi o karmę, jest na maksa, jest ok. Krowy podobno wpadną w depresję, ale ja bym się tym nie przejmował za bardzo. Bardziej bym się przejmował tutaj naszym pracownikiem, który się nazywa Izdin. To jest, wiecie, taki nowy na farmie. On jeszcze do końca nie wie, ten głuptas, co on ma robić. I on sobie wymyślił, że on będzie po prostu kisił trawę. No nie wiem, różne hobby mają ludzie. Jeden woli iść na piwo, drugi lubi, jak mu na przykład stopy śmierdzą. Izdin stwierdził, że będzie folią przykrywał trawę.
Będzie kisił. Można kisić różne rzeczy. Można kisić ogóra. Można, prawda, zakisić grzybki. On stwierdził, że będzie kisił trawę. No dobra, no. Nic nie poradzimy. Co my tutaj mamy jeszcze? Słuchajcie, czystość musimy otrzymać. Czekajcie, musimy... Zaraz ciebie zakiszę. Ja ci dam. Jak się wyłącza ten czat? Bo mi tutaj intruzi chcą na odcinku wyskoczyć. Teraz będziemy musieli posprzątać. Tu są owieczki nasze. Jak widzicie, owieczki nam tutaj dają wełnę. Ja już tą wełnę rozjeździłem tutaj wywozić. Paleta. Polecam bardzo serdecznie. Akcję z paletą. Taki odszocik będzie się tam gdzieś pojawiał. Akcje z paletą są najlepsze. Tak zwany rzut za 3. Aha, nie zbieram. Musimy opuścić tą maszynkę. Czystość ogarniamy. Dobra, i przejedziemy jeszcze raz. Jeszcze pozostaje mi, moi drodzy, ogarnięcie pola. Bo jak widzicie, mamy 6 rano. Jeżeli chodzi o przyspieszenie czasu. Nie chciałem tego robić za bardzo, bo gdy się czas przyspiesza, to zdecydowanie szybko wszystko spieprza. Przede wszystkim pieniądze nam spieprzają z naszego konta. No i tym samym można sobie, brzydko mówiąc, idąc za ciosem, spieprzyć grę. Bo nie nadążamy wtedy z ogarnianiem tego wszystkiego. Dosypiemy sobie tutaj. No i bardzo ładnie. Teraz następna sprawa. Tutaj możemy zaorać, ale ja nie będę tutaj orał w tym momencie. Ja bym tutaj pracownika puścił. Tylko chyba... Przepraszam was, przepraszam najmocniej. Mój pracownik do zwolnienia idzie. Przyspieszamy czas. Moi drodzy, przyspieszamy 120. 120 czas. Ja nie wiem, co ten pracownik. Chyba się naćpał. Z alkomatem powinienem przyjść. Co on tutaj, kurna? No tutaj miałeś tylko wylać, słuchaj. O! Wskoczyła faza. Dobra, mamy kolejną fazę. Tak mi się wydaje, że wskoczyła kolejna faza. Zobaczmy, kontrolujemy ceny. Ceny nie są na tyle dobre, żeby sprzedawać, bo my tutaj przede wszystkim idziemy w rzepak oraz idziemy w soję. Swego czasu jeszcze robiliśmy tutaj różnego rodzaju... Bo zbieraliśmy ten pokłos słomy, tak? No i też musieliśmy troszkę zmienić rośliny, które uprawiamy. Tutaj mamy niestety UFO nam wylądowało i troszkę spieprzona sytuacja. I teraz myślę, że możemy puścić już tego naszego pracownika. Aha, trzeba go dwa razy ogarnąć. Czekajcie, bo on jest jakiś dziwny.
Mi się wydaje, że znowu nie wskoczyła faza i jest bardzo słaba synchronizacja. Chyba że ten pracownik jest po prostu dziwny. Ale nie, jest do tej pory. Dobra, więc wystarczy, że tutaj byśmy zrobili w ten sposób. Na tempomacie i nie musimy pracownika zatrudniać. Nawozimy kilkukrotnie. Nawozimy kilkukrotnie z prostego powodu, ponieważ, ja już to chyba mówiłem w poprzednim odcinku, mamy tutaj włączoną okresową orkę i tutaj jest taka sprawa, że musimy zaorać pole, aby działało nawożenie. A nawożenie się opłaca, ponieważ trzykrotne nawożenie daje nam 3 razy 30%, czyli 90% plus zaoranie 10, tak naprawdę 100% więcej plonów, więc opłaca się po prostu nawozić. Dostałem informację, żeby wam tutaj pokazać jeszcze, jak dużo zostało zarobione, na drewnie. Koszty, zwierzęta, nowe maszyny, czekajcie, niedziela, finanse, dzisiaj, słuchajcie, ale ja tego nie widzę. Przychód ze zbiorów 31 tysięcy, ja się nie znam na tym. 130 tysięcy ze zbiorów, ale ja nie wiem, w jaki sposób tutaj sprawdzić, ile zostało zarobione na drewnie. Czy jest tutaj opcja taka? No nie wiem, w każdym bądź razie ja tutaj się słabo znam. Ja się znam, moi drodzy, na tym, jak marnować pieniądze. Na tym to ja się dobrze znam. Problem polega na tym, że gdy ja teraz nacisnę Escape, to pojazd nie jedzie. To nie jest miła sytuacja. A czy mógłbym teraz pracownika puścić? Mogę pracownika puścić i w końcu jedzie. Tylko po prawej stronie nie zbiera do końca. Dobra, to już olejemy tak troszeczkę. To już damy mu fory. What the fuck? Widzieliście to? Tu jakiś samochód przeskoczył. Tutaj jest miejsce, w którym Simon chyba dosyć dużo pieniążków ogarniał. Bo zauważcie, że tutaj jest miejsce, gdzie ładujemy nasze... Utopiłem w przyczepie pick-upa. Utopiłem przyczepę i pick-upa. Gdzie on to utopił? Halo! Gdzie on jest? Gdzie on utopił tą przyczepę? Izdin utopił. Ja coś tam chciałem wam pokazać, już zapomniałem. Izdin jest tutaj. Ja pierdzielę. No to io, io, no. Jadę do nich. No pojechał, słuchajcie, pojechał pieniądze zarobić. No i widzicie to, jak to jest, jak się pijanego pracownika wysyła. Patrzcie. Gdzie on jest? Ja pierdzielę. Człowieku!
No przyczepę utopił, no. Ty, ale on ją utopił, ona była załadowana? Nie, no nie wierzę po prostu. Co ci pracownicy robią, to jest masakra jakaś. No dobra. W każdym razie, tutaj jest nawożenie. No i zobaczcie, że coś dziwnego się tu wydarzyło. Nie wiem, dlaczego znowu jest takie zbugowany, taki pasek jeden jest zbugowany podczas nawożenia. Poprzedni, jeszcze to było przed patchem, został podobno zaktualizowany ten mod, bo on niestety powodował, nie wiem czy graficzne, mi się wydaje, że taki bug graficzny, tak jakby cofnięcie się o jedno stadium rozwoju danej rośliny. Podczas nawożenia właśnie my mówimy na to urządzenie pająk, ponieważ on te ramię ma tak składane, jakby po prostu ramiona pająka były łamane. Natomiast my tutaj musimy teraz zrobić jedną bardzo ważną rzecz. Tu muszę dokończyć orkę. Jeżeli chodzi o te krowy, to powiem tak, ja się tam nimi za bardzo nie zajmuję. Widzimy, że... Co tu Izdin? Aha, on tutaj ogarnia, bo ja tego zablokowałem w ogóle pracownika. No i widzicie, tak jakoś przeczułem, że pracownika po prostu zablokowałem. Opuszczamy i lecimy. No i to mi się podoba. Tak można to po prostu robić. Nie mogę teraz przeskoczyć, chociaż mogę przeskoczyć, zobaczyć tutaj, co się dzieje. W tym miejscu, bo mówiłem o tym miejscu. Oni tutaj zbierali drewno, wysyłali pociągi. Były tu także obsadzone, z tego co widzę, jakieś trociny. Ktoś podobno znaleźli mi pracę, Simon i Soul. Wymyślili sobie, że ja będę przerabiał drewno na trociny. No ale ja tego nie za bardzo to widzę, nie za bardzo to czuję. Czekajcie. Okej. V. Czekajcie, coś jest nie tak. Lecisz. No, lecisz. Podobno mam poczytać o chwastowniku. No, ale do chwastownika to wiesz co? Trzeba mieć pieniądze. My mamy 6000. Nie wiem, jakim cudem wyszliśmy teraz na plus. Mi się wydaje, że tutaj kolega Izdin, który tam jeździ, dosyć dobrze ogarnął temat. No i wyszliśmy troszkę na plus. Ale ja to lubię tutaj zadłużać naszą firmę. Chociaż nie powiem, szef firmy jako jedyny brał największe kredyty. I one nie wiem, czy po dziś dzień są spłacone. On brał kredyt na wszystko, moi drodzy. Brał kredyt na paliwo, brał kredyt na maszyny. Ja wiem, on może i kredyt na owce wziął. Mi się wydaje, że na wszystko wziął kredyt. Życie na kredycie.
Czy tam jest nawiezione już to? Znaczy, jeszcze jedna strona pozostała nam do ogarnięcia. Proszę bardzo. Kurde, ale się coś spieprzyło. Jak widzicie, dziwne bugi graficzne są. Nam się nie renderuje pole do końca. Ale nie przejmujmy się tym. Musimy puścić tak. Puszczamy to. Jedziemy do przodu. Zobaczcie, tak maszyna wygląda od środka. Puszczamy do przodu i naciskamy H. Kuźwa, co za głupy głupek, głupkowaty. Aż się zdenerwowałem. No nie rozumiem, że trzeba pracować. Bo chciałem wrzucić kolejne stadium. Chciałem przyspieszyć czas. No ale się nie da, no. Ale się nie da. I teraz H nacisnę? No komu ja płacę za tą pracę? No ja przepraszam bardzo. Sam sobie pojadę. Sam sobie pojadę, spryskam to do końca i będzie. Pojawiło się pytanie po poprzednim filmem, mi się wydaje. Pojawiło się pytanie, dlaczego poszliśmy w owce? Ja już odpowiadam, bo to było marzenie od Soshibo. To było marzenie Janka. On zawsze chciał po prostu być bliżej natury. Nie wiem dlaczego owieczek i baranków. No ja na przykład jestem raz na jakiś czas, powiedzmy raz na miesiąc dosyć blisko baranków, bo dosyć regularnie uczęszczam do kebabowni prawdziwej i też zdaje mi się, że żyję w zgodzie z naturą. Natomiast Janek troszkę inaczej podchodzi do sprawy, bardziej biznesowo. I jeszcze wam pokażę jedną rzecz ważną, ponieważ oprócz tego, że zostały tutaj zakupione krowy, oprócz tego, że zostało zakupione nowe pole 23, strasznie ogromne, oprócz tego, że chyba zakupili kilka jakichś takich małych maszyn, to zostało zakupione, moi drodzy, coś z sekcji obiektów. I zaraz tam pójdziemy, zaraz zobaczymy. Coś, co w ogóle ja bardzo chciałem mieć od samego początku, ale niestety nie pozwolili mi wydawać na to pieniędzy, bo stwierdzili, że to jest beznadziejny pomysł i że to się w ogóle nie przyda. Więc już za chwilę tam podjedziemy i całkiem fajne to jest. Całkiem to jest fajne. Bardzo przyjemne. Dobra, musimy tutaj to spryskać. Ej, ale czemu ja pryskam i to się nie... Dobra, ja się poddaję, ja nie wiem. Widzicie wy to? To z opóźnieniem.
Nie wiem, nie rozumiem. Sorry, no nie rozumiem. Bugi graficzne, brak synchronizacji, bardzo mnie denerwuje. Zmarnowałem strasznie dużo, z opóźnieniem się ładuje dopiero, powiedzmy, kolejne stadium, kiedy możemy spryskać. Ziemia nie została chyba nawieziona w pełni. Dobra, olewam tą sytuację, lecę dalej. Chcę wam jeszcze pokazać. Tutaj już pracownik zakończył pracę, to mi się podoba, zajebiście. Jest ok. Natomiast musimy zobaczyć jedną rzecz. Ja sobie tam na piechotę pójdę, albo wezmę sobie traktorkiem, podjadę. Lecimy. Patrzcie, jaki ten mostek jest strasznie uroczy. No, jedziemy. Zostały zakupione fajne rzeczy i no tylko ja muszę teraz tak sprawdzić, w którym kierunku to się jechało. Czy to było tam, gdzie były... Nie, nie, to było tam. To jedziemy. Halo, krowy. Krowy muczo. Krowy muczo. Jedziemy. Jedziemy już. Tak, moi drodzy, już na horyzoncie. Zostały zakupione dwie szklarnie. Jedna szklarnia jest to szklarnia z pomidorami. Już wam podjeżdżam. A druga z czym? Chyba z kapustą. Także tutaj jest szklarnia numer 1. Ale to nie jest tak, słuchajcie, że to jest jakaś zacofana farma. Zobaczcie. Darek, otwórz. Ja myślę, że nic nie trzeba dodawać. Pomidorki. Pomidorki. Ogarniają się. Darek. Dzięki. No i tutaj bardzo ładna szklarnia. Bardzo łatwo. Tutaj mamy wodę. Tutaj Darek otworzył już. To mi się podoba. No i kapusta. Kapusta, słuchajcie. Dlaczego kapusta? A, bo ostatnio dużo jakichś spraw było też politycznych, tam jakieś czarne protesty, że coś tam aborcje. Stwierdziliśmy, że będziemy, moi drodzy, nielegalnie, będziemy nielegalnie pozyskiwać dzieci w kapuście. Dobry biznes. Jak coś, to nie ja o tym decydowałem. To Soshibo miał taki pomysł. Simon tylko i wyłącznie wykonywał pracę. Ja umywam ręce, mnie wtedy nie było. Ja byłem poza domem, ja miałem wakacje. Więc to taki jest pomysł na biznes. Tutaj jeszcze chcę wam pokazać sytuację następującą. Tutaj mamy coś do... O kurde. Patrzcie to. Tym jeszcze nie robiłem.
Ty! Moi drodzy. Szambo! Jak tym się... Rozłóż wóz. Rozłóż ten wóz, ja to muszę zobaczyć. Ja pierdzielę, będziemy gnój na polu rzucać. Co to jest za wóz? Matko i córko. Kurna chata. Dobra, sprawdźmy to. No, jedzie dobrze. Dobra, ale nie będziemy marnować, bo to jest pierwsze stadium. No dobre to jest. Tylko czy ja bym chciał to jeść takie z kupą? Ale w sumie to takie podobno jest najzdrowsze. No dobra. Skorpion taki z niego jest troszkę. I co? I my stąd wybieramy, tak? Tutaj mamy łajno. Moi drodzy, tutaj mamy ten cały gnój. Czy ja mogę go załadować? Uzupełnij. R. O, uzupełniamy, patrzcie. Jasne, że tak. Uzupełniamy. Gnojówka. Poziom wypełnienia. Ładujemy na full. No, to mi się podoba. To mi się podoba. Jest tutaj już wszystko, moi drodzy, uzupełnione. Krówki są zadowolone. A jeszcze tą ściółkę trzeba uzupełniać tutaj. Tylko tą ściółkę trzeba było chyba łopatą, taką łyżkę trzeba ogarnąć. Tutaj, no, tu na razie przerwałem pracę. To potem skończymy. Trzeba było chyba tą... Ale my nie mamy tutaj wolnego traktora w tym momencie, także sobie olejemy. No i tu jeszcze zostało ostatnie narzędzie, taki ursusik. To jest chyba narzędzie do tej folii, do przykrywania, mi się wydaje, tej kiszonki. Ale to już ten oto osobnik, który tam siedzi i pewnie zajada się teraz smacznym obiadokolacją. Pewnie żonka mu przyniosła na pole. To on jest odpowiedzialny za to. Ja tego nie potrafię obsługiwać, nie mam pojęcia. A czemu jeszcze samochód jest brudny? O weźcie, chodźcie, umyjemy. A powiedzieli, a bonkol, po co ci ten kerszer? A patrz, jakie to jest eleganckie. Jakbym chciał teraz do remizy jechać na super imprezę, jakieś dziewczyny wiejskie powyrywać, no to czym ja podjadę? No chyba nie traktorem. Tutaj elegancko pick-upek. Narzucimy zaraz spoiler na tył. Wypełnimy kapustą i pomidorami. I to mi się, moi drodzy, tak będzie podobało.
I potem podjedziemy pod nią, pod taką dyskotekę w remizie i podryw. Legej, będziemy łorać. Ale to już takie żarty, wiecie. Moi drodzy, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Słuchajcie, zdecydowanie więcej odcinków będziecie mogli znaleźć na kanale Live, czyli Archiwum Live. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, jak wygląda obecny stan, jak to się wszystko zmienia. Codziennie tam kilka odcinków wpada z farmy. Także gdzieś w tym momencie na dole się pojawi tutaj taki przycisk do subskrypcji mojego kanału oraz kanału Archiwum Live Bonkola. No i tyle w tym temacie. Do zobaczenia, trzymajcie się, nie zapomnijcie zalajkować, napisać komentarza, jeżeli macie jakieś sugestie i tyle. Chciałem powiedzieć. Linki na dole macie do Facebooka i do G2, gdzie można kupić. Cześć.